Nadajemy ze stolicy Małopolski, z Krakowa, gdzie znajduje się jednostka, dzięki której Wojsko Polskie oraz instytucje Ministerstwa Obrony Narodowej mogą korzystać z wysokiej jakości usług informatycznych i telekomunikacyjnych. Regionalne Centrum Informatyki Kraków, bo o nim mowa, jest m.in. głównym dostawcą platformy oprogramowania do pracy grupowej, systemu centralnego backupu oraz wielu innych różnych systemów. Ponadto centrum odpowiada za zabezpieczenie platform e-learningowych, dzięki którym żołnierze Wojska Polskiego, pracownicy instytucji Ministerstwa Obrony Narodowej czy chociażby studenci wojskowych uczelni mogą szkolić się w sposób zdalny. Jak wygląda to centrum od środka? Wejdziemy tam z kamerą i będziecie mogli to zobaczyć razem z nami. Chodźcie, zapraszamy. Zaczynamy od pierwszej lokalizacji w ramach RCI Kraków. Panie kapralu, co to za miejsce?
Znajdujemy się teraz na polu antenowym. Jak widać, powierzchnia jego nie jest mała, ponieważ posiadamy kilkanaście anten różnego rodzaju. Posiadamy anteny dipolowe, koszowe i logarytmiczne.
Powiem z mojej strony urokliwe miejsce. Znajdujemy się na wzgórzu, czyli ta lokalizacja no nie jest chyba przypadkowa.
Tak, nie jest przypadkowa, ponieważ znajdujemy się na wysokości powyżej 300 metrów nad poziomem morza. Widzimy, że wokół nie ma żadnych zabudowań czy rzeczy, które mogą zakłócić nasz sygnał, dlatego naszym sygnałem możemy dotrzeć w każde miejsce na Ziemi.
Jak warunki atmosferyczne wpływają na działalność tego pola antenowego, chociażby w przypadku burz czy wichur?
Tak, warunki atmosferyczne nie mają większego wpływu na naszą pracę. Jeżeli mamy dużą aktywność słońca, to po prostu zwiększamy częstotliwość i nasza praca dalej trwa. Nie zakłóca naszego sygnału.
Powiedział pan, że zasięgiem obejmujecie różne miejsca, możecie dotrzeć wszędzie, czyli można powiedzieć, że na koniec świata również?
Tak, przy dobrej propagacji, wykorzystując odbicie jonosferyczne, możemy sygnałem dojść, okrążyć całą kulę ziemską.
Panie kapralu, bardzo dziękujemy za pokazanie tego miejsca, a my idziemy dalej.
Dziękuję.
Druga lokalizacja RCI Kraków. Panie pułkowniku, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w podkrakowskich Balicach, dokładnie w rejonie wsparcia teleinformatycznego Balice.
To oznacza, że zabezpieczacie pod kątem łączności telekomunikacji wszystkie samoloty Wojska Polskiego, bo jesteśmy tutaj obok lotniska.
Dokładnie tak. Realizujemy bardzo szerokie spektrum zabezpieczenia jednostek wojskowych, również lotniczych, a można powiedzieć, że specyfika naszego RCI jest taka, że bardzo dużo tych lotnisk funkcjonuje w naszym rejonie odpowiedzialności. Tutaj dokładnie na podkrakowskich Balicach zabezpieczamy 8. Krakowską Bazę Lotnictwa Transportowego, która funkcjonuje w oparciu o samoloty C-295 CASA.
Rozumiem, że wasz rejon odpowiedzialności nie wykracza poza granice Rzeczpospolitej. I co wtedy, jeżeli samolot Wojska Polskiego znajduje się poza granicami kraju?
Oczywiście kwestia zabezpieczenia łączności lotniczej ze statkami powietrznymi jest istotna i zabezpieczenia na całej długości trasy tegoż samolotu. Funkcjonuje na poparciu o telefonię satelitarną, a także w oparciu o systemy łączności radiowej, które również są elementem funkcjonującym w moim rejonie.
Dlaczego jesteście ważni dla Wojska Polskiego?
Zabezpieczamy ciągłość systemu dowodzenia i wsparcie tegoż systemu w trybie pracy ciągłej, to znaczy 24-godzinnej. Nie ma możliwości, żeby w sytuacji wsparcia działań lotnictwa, czy też wsparcia rozpoznania radiolokacyjnego następowała jakakolwiek przerwa. Tutaj można wspomnieć temat związany z tymi sytuacjami, które miały miejsce na granicy wschodniej, mianowicie naruszeń przestrzeni powietrznej naszego kraju. Tutaj sytuacja była taka, że jak Państwo wiecie, kilku czy też kilkudziesięciosekundowa zwłoka funkcjonowania rozpoznania radioelektronicznego powodowała praktycznie brak możliwości rozpoznania i lokalizacji obiektu, który wleciał na teren Rzeczypospolitej Polskiej.
Panie majorze, pan pułkownik przed chwilą powiedział, że o waszym rejonie odpowiedzialności. Ale nasuwa się takie pytanie, co w sytuacji, gdy na przykład sojusznicze statki powietrzne znajdą się w polskiej przestrzeni powietrznej. Czy wy wówczas wtedy też zabezpieczacie ich łączność? Jak to wygląda?
Oczywiście, jako członkowie NATO jesteśmy w pełni kompatybilni z natowskimi systemami i poprzez nasze urządzenia, nasze systemy transmitujemy dane radiolokacyjne, czy też transmisję danych, transmisję głosu do pozostałych krajów członkowskich.
Poza samolotami, śmigłowcami, co jeszcze robicie w ramach RCI Kraków? Bo to chyba nie jedyny jakby obszar odpowiedzialności waszej.
Poprzez stacjonarną infrastrukturę telekomunikacyjną dostarczamy wszystkie funkcjonujące w wojsku systemy teleinformatyczne do jednostek i instytucji w rejonie odpowiedzialności. Odpowiadamy również za prawidłowe funkcjonowanie systemów teleinformatycznych w nowo formowanych kompleksach wojskowych. Ponadto dostarczamy wojskową pocztę polową oraz nadzorujemy wszystkie systemy radiowe poprzez radiowe centra odbiorcze i nadawcze.
Panie majorze, bardzo dziękujemy, a my teraz udajemy się do CSIRT MON-u.
Tak jak obiecywaliśmy, jesteśmy już w CSIRT MONie w Balicach. Panie poruczniku, wasze stanowisko pracy, codziennie tutaj służycie i codziennie chronicie infrastrukturę wojskową przed wrogimi hakerami. Jak wygląda wasza służba od strony tej praktycznej?
Na co dzień, jak sama nazwa mówi, jesteśmy regionalnym zespołem CSIRT i zajmujemy się reagowaniem na incydenty bezpieczeństwa komputerowego. Takimi głównymi zadaniami jest to monitorowanie naszych resortowych systemów o różnych klauzulach, klauzulach jawnych, jak i niejawnych.
Dużo, panie poruczniku, macie pracy w związku chociażby z tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Widzicie wzrost prób ataków na waszą infrastrukturę, infrastrukturę Wojska Polskiego?
Tak, po 2022 roku, jak widać i było nieraz wspominane, nasze struktury są atakowane, głównie są to ataki wywiadowcze, które mają za zadanie skanowanie naszej infrastruktury i zobaczenie, jak reagujemy. Dlatego też, żeby nie było to dziwne, nie chwalimy się wszystkim, nie mówimy dookoła, czy jesteśmy atakowani, jak te ataki wyglądają.
Dotarliśmy do wyjątkowego miejsca, jedynego w Wojsku Polskim. Nie ma drugiego takiego, czyli sala audiowizualna RCI Kraków.
Znajdujemy się w sali audiowizualnej Regionalnego Centrum Informatyki Kraków, która przeznaczona jest do prowadzenia konferencji, odpraw, szkoleń stacjonarnych, wideokonferencyjnych dla jednostek wojskowych resortu obrony narodowej. Na wyposażeniu sali znajduje się główny ekran 400-calowy oraz dwa rzutniki z rozwijanymi ekranami. Sala jest nagłośniona przez 10 kolumn o mocy 600 W. Wszystkie stanowiska prowadzących, jak i słuchaczy wyposażone są w mikrofony, co umożliwia lepszą interakcję prowadzącemu z uczestnikami szkoleń.
Czy istnieje możliwość wykorzystania tej sali do zajęć praktycznych?
Tak, jest możliwość wykorzystania sali do zajęć praktycznych poprzez podłączenie stacji roboczych z dostępem do systemów teleinformatycznych. Sala jest dość intensywnie wykorzystywana. Rocznie odbywa się tu około 200 spotkań. Głównie są to szkolenia z systemu ZWSI-RON. W zeszłym roku przeszkoliliśmy tu około 1600 osób.
ZWSI RON to tajemniczy skrót. Co to za system?
ZWSI-RON jest to zintegrowany wieloszczeblowy system informatyczny resortu obrony narodowej, który wykorzystywany jest poprzez informatyczne procesy zarządzania zasobami jednostek wojskowych w takich dziedzinach jak logistyka, kadry, finanse.
A czemu służą szkolenia, zajęcia, które tutaj prowadzicie?
Przygotowują użytkowników do rozpoczęcia pracy w systemie. Użytkownicy nabywają tu wiedzę w zakresie funkcjonowania systemu, oraz praktycznego wykorzystania tej wiedzy w dziedzinie zarządzania zasobami.
Dowództwo Komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, Regionalne Centrum Informatyki Kraków oraz inne jednostki podległe dowództwu to młoda krew. Z przedstawicielem jednej z nich rozmawiamy. Panie poruczniku, co pan tutaj robi w tym RCI Kraków? Czym się pan zajmuje? Jakie są pana zadania?
Do moich zadań należy wsparcie teleinformatyczne polegające na wsparciu jednostek w środkowym i południowo-wschodnim rejonie Polski. Codzienna służba polega na monitorowaniu systemów i sieci teleinformatycznych oraz wsparciu administratorów lokalnych jednostek. Podczas wsparcia czasem zdarza się, że musimy pomóc w rekonfiguracji urządzeń, tak aby na bieżąco działały prawidłowo.
Powiedział pan o swoich zadaniach, a ile jednostek wspieracie pod tym kątem sieci teleinformatycznych?
W zależności od zadań, jakie aktualnie realizują jednostki znajdujące się na naszym rejonie odpowiedzialności, jest to około 300 jednostek.
Cyberwojska kojarzone są przede wszystkim z komputerami, z siecią, z tą domeną cyber, a więc siedzeniem przed komputerem lub w serwerowni. Czy to tak w praktyce wygląda, czy może jednak jest to inaczej, jeśli chodzi o tą codzienną służbę, jak to wygląda w przypadku RCI Kraków?
Oczywiście w pewnym stopniu jest to prawda, jednak ważnym aspektem wojska jest też sprawność fizyczna. I RCI Kraków zapewnia nam możliwość korzystania z garnizonowego ośrodka sprawności fizycznej w Krakowie. Są również też realizowane takie przedsięwzięcia jak marsze kwartalne czy kondycyjne. Ja na przykład biorę udział w piłce siatkowej, w piłce nożnej oraz badmintonie, gdzie na przykład w siatkówce i piłce nożnej możemy się pochwalić trzecim miejscem w Dekawocu.
Sporo szkoleń, sporo żołnierzy, a więc powstaje pytanie, jak tym wszystkim zarządzać. No właśnie, panie poruczniku, jak wygląda zarządzanie użytkownikami od waszej strony? To wydaje się skomplikowane i dosyć trudne wyzwanie, jeśli chodzi o na przykład aspekt bezpieczeństwa.
Tak, sporo mamy użytkowników, którzy mają spersonalizowane konta, które możemy zakładać, edytować oraz usuwać w razie potrzeby, jeżeli dana osoba odchodzi z instytucji lub przenosi się do kolejnej jednostki, kolejnej instytucji. W tej chwili po prostu blokujemy konta tej osoby. Przenoszone są osoby na nową jednostkę, tam ponownie użytkownicy są włączani do systemu.
My tutaj nadajemy im nowe hasła, w razie potrzeby resetujemy, wspieramy administratorów lokalnych oraz monitorujemy aktywność użytkowników. Wszelkiego rodzaju nieprawidłowości możemy sprawdzić w logach systemu. Jeżeli jest coś nie tak, informujemy o tym administratora lokalnego oraz w ostatecznym przypadku informujemy o tym CSIRT.
Wyróżnikiem Regionalnego Centrum Informatyki Kraków jest zdalne szkolenie żołnierzy i pracowników cywilnych resortu obrony, tzw. e-learning. RCI Kraków obsługuje ponad 300 tysięcy użytkowników, co przekłada się w skali roku na ponad 2 miliony logowań. Na ilu platformach działa RCI Kraków, jeśli chodzi o e-learning?
RCI na dzisiejszy dzień zarządza 12 platformami e-learningowymi, z czego 3 platformy przeznaczone są bezpośrednio dla żołnierzy i pracowników RON. Pozostałe zaś platformy wspierają proces kształcenia w instytucjach współpracujących z resortem obrony narodowej. Są to m.in. platforma do szkolenia kandydatów do Legii Akademickiej, platformy urzędników administracji publicznej czy platformy Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberprzestrzeni w wymiarze narodowym oraz międzynarodowym. Dla przykładu mogę też Ci wspomnieć, że z platformy Legii Akademickiej korzysta około 300 uczelni cywilnych.
Jakich tematów można się tutaj spodziewać, jeśli chodzi o to szkolenie zdalne Wojska Polskiego?
Szkolenia e-learningowe dotyczą szerokiego zakresu tematów. Żołnierze i pracownicy szkolą się zarówno ze szkoleń ogólnych dotyczących bezpieczeństwa higieny pracy, ochrony informacji niejawnych, bezpieczeństwa przeciwpożarowego, jak również tematów bardziej specjalistycznych dotyczących IT czy cyberbezpieczeństwa. Dodatkowo na platformach mamy także szkolenia dotyczące tematów stricte wojskowych, na przykład z budowy sprzętu wojskowego.
Znajdujemy się w nowym studiu nagrań. Robi wrażenie, muszę przyznać. Do czego jest wykorzystywane, jak często?
Jednym z zadań realizowanych przez naszą komórkę jest wytwarzanie materiałów i kursów e-learningowych. Studio służy do wytwarzania właśnie takich materiałów, które później wykorzystujemy w szkoleniu. Nagrania w studiu możemy dokonywać niezależnie od warunków atmosferycznych. Można też korzystać z technologii blue screen. Pomieszczenie jest wytłumione i nadaje się do wykonywania materiałów i nagrań dźwiękowych.
Kończymy naszą wizytę w Regionalnym Centrum Informatyki Kraków. Jeśli podobał Wam się ten materiał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i oczywiście śledźcie social media oraz stronę internetową Dowództwa Komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni i Regionalnego Centrum Informatyki Kraków. Cześć i czołem!